Cześć, to ja, Exceltrener Darek. Kiedyś popełniłem taki wpis na moim blogu o combo boxie, czyli liście rozwijanej, w, używanej w formularzu użytkownika i Diana, za co bardzo jej dziękuję, dodała komentarz pod tym moim wpisem z pytaniem, w jaki sposób stworzyć dwie listy combo box, które są od siebie zależne. Czyli jeżeli ja w jednej liście wybiorę na przykład markę auta, taki podała przykład i to jest bardzo fajny przykład właśnie, że podam markę auta, to w drugim combo boxie będę miał do wyboru modele tej marki. No i oczywiście jak zmienię ponownie tą markę, to będą inne modele do wyboru. No i oczywiście coś takiego jesteśmy w stanie zrobić, więc ja zmodyfikuję trochę ten przykład i dodam kolejny combo box i użyję już tutaj nawet wersji, która nawet zawiera um, blokadę możliwości wprowadzania danych, jeżeli ja nie podam tutaj wszystkich wartości. O, jak wybiorę, dopiero da się wstawić. Jak, jak nie ma czegoś, na przykład usunąłem nazwę, no to nie da się wstawić. No tam w którymś wpisie i filmie pokazuję, w jaki sposób zrobić walidację danych do formularza użytkownika. No i wypadałoby teraz to trochę zmodyfikować. W takim razie ten combo box, znaczy ten formularz cały. Ważne jeszcze jest to, że tutaj na przykład nie dopisałem sobie etykiety kraj, która by się mogła przydać. To sobie dopiszę kraj i dopiszę jeszcze etykietę oddział. Czyli dla konkretnego kraju stworzymy po kilka oddziałów i będą się one wyświetlały w kolejnym combo boxie. Przechodzę teraz do edytora V B A. Mam tutaj mój formularz i najpierw go zmodyfikuję trochę, trochę go powiększę, przesunę te przyciski, no i skopiuję sobie etykietę i combo box. Trochę podniosę. Na etykiecie napiszę, że to będzie oddział. Gdzie mamy? A, mam tu zaznaczone. Zaznaczyłem sobie teraz etykietę i w caption zmieniam na oddział. Trochę jednak muszę przesunąć te moje combo boxy. Tutaj oddział sobie poszerzę. O, jest, dobra. To trochę Przewrócę. No i w sumie to też oba te pozostałe pola przesunę. Dobra, mam. Przydałoby się jeszcze nadać odpowiednią nazwę tego combo boxu. No i jeżeli poprzedni mój combo box się nazywał C B X kraj, to tutaj sobie dopiszę nazwę jego, czyli nie już caption, bo tutaj nie ma caption, ale nazwę, tutaj się odwołam C B X oddział. Akurat bez e, polskich znaków, staram się nie używać polskich znaków przy nadawaniu nazw. No i pozostaje mi teraz e, przejść do kodu, view code i zobaczmy. Mamy tutaj event C B X kraj change. I teraz ten event odpowiada za weryfikowanie, co tam się wydarzyło, jeżeli dokonała się jakaś zmiana w tym moim combo boxie kraj. I to jest akurat ta część odpowiedzialna za walidację, czyli sprawdza, czy T B nazwa i C B X kraj są różne od pustego ciągu znaków. I teraz mogę dorzucić kolejną walidację, sprawdzić, czy, czyli if C B X kraj value równa się. I teraz po kolei mamy cztery kraje. Mamy Polskę, Niemcy, Rosję, Ukrainę. No to wpisuję równa się Polska. Jeżeli tak, to wtedy do tego nowego combo boxa, czyli C B X oddział, C B X oddział i teraz przypiszę mu listę. Tutaj mam coś takiego jak dać list. Mogę się jeszcze odwołać na wszelki wypadek właśnie do całego obiektu, ale chociaż w tym momencie już raczej nie będę musiał. Czyli C B X oddział list, lista, to się równa i tutaj piszę sobie array, czyli tablica i tablica elementów. Niech będzie, że w Polsce mamy dwa oddziały, Warszawa albo trzy nawet, Warszawa, Kraków i powiedzmy, że Poznań. No i zamykam tę moją tablicę. Teraz sobie skopiuję ten kawałek i sprawdzę kolejny warunek. Else if. W sumie to mogłem skopiować całość nawet. Tak, kontrol C. Else if C B X kraj value równa się już nie Polska, tylko teraz sobie zrobimy Niemcy. Wtedy array zrobimy tutaj Berlin, Frankfurt, no i trzeciego już nie będę wymyślał. Tu już będą po dwa kraje. W Polsce po dwa oddziały. W Polsce będziemy mieli trzy oddziały, resztę będziemy mieli po dwa oddziały. Kolejny kraj, else if, wklejam sobie i sprawdzam tutaj Rosję.
No i teraz w Rosji możemy mieć Moskwa albo jeszcze jakieś miasto Władywostok. Chyba rosyjskie. Nie wiem, czy jeszcze istnieje, ale może tak być. I else if. No i teraz w sumie jeszcze mamy Ukrainę, nie? Else if. Wklejam, czyli dodamy jeszcze Ukrainę. Dlaczego Ukrainy nie dałem przy else? Bo przy else chciałbym zrobić wersję, jeżeli combo box ten kraj będzie pusty w ogóle, czyli żeby tam się usunęło wszystko. Czyli mamy tutaj array i możemy sobie wpisać Kijów, no i może Odessa. Ja jeszcze może jakiś Lwów skojarzę, że jest na Ukrainie, ale ogólnie z geografii jestem bardzo cienki. No i teraz mamy else, czyli co jeżeli żaden z tych krajów nie jest wybrany, albo ewentualnie ktoś tam wpisze wartość kraju, który nie ma oddziałów swoich, to wtedy ma się ten combo box wyczyścić. No to proste, C B X oddział kropka i teraz polecenie clear, czyli wyczyść. End if. Dobrze, mamy. Zobaczmy teraz, jak to się zachowa. Czyli uruchamiam sobie mojego userforma i teraz wybieram sobie kraj Polska. Zobaczmy, jest Warszawa, Kraków, Poznań. Wybiorę Warszawę, zmienię na Niemcy i tutaj mam Berlin, Frankfurt. Jak wybiorę na Rosję, mam Moskwa, Władywostok. Można by jeszcze dorzucić takie polecenie, które w momencie dokonania tutaj zmiany od razu mi wyczyści oddział, żeby nie zostawał ten stary, czy jak wybiorę sobie Niemcy, żeby mi to wyczyściło. No to przejdę znowu do mojego kodu, view code i tutaj od razu, jak mi się coś zmieni, to użyję sobie tego polecenia C B X oddział clear. I teraz jak uruchomię, zobaczmy, wybieram Niemcy, Frankfurt, jak wybiorę Rosję, od razu się wyczyściło i mam tutaj do wyboru Moskwę, Władywostok. No i oczywiście te moje oddziały się tutaj nie wprowadzą, dopiero ja muszę w całym kodzie pod przyciskiem wstaw, czyli przejdę do kodu znowu, view code i mam C B wstaw klik, potrzebuję sobie dodać kolejny, kolejny parametr, czy parametr, kolejne wprowadzenie. To tutaj sobie skopiuję kawałeczek, kontrol C, kontrol V, ale proszę jeden cel, nowy wiersz, trzy, cztery i tutaj C B X oddział. No i tutaj trochę poprawię, bo tak, T B nazwa to rzeczywiście pustka, ale C B X kraj możemy zrobić clear i C B X oddział możemy zrobić clear. No i teraz zamknę to zupełnie. To jest OK, to OK. Powinno być wszystko w porządku. Dodaję nowego kontrahenta. Tam powiedzmy, nie wiem, Darek Company i tutaj mamy kraj. Niech będzie, no oczywiście Polska. I wtedy mamy, niech będzie Kraków, wstaw. Proszę bardzo, mamy dwa comboboxy zależne od siebie. Jeżeli masz jeszcze jakiś pomysł, jak uatrakcyjnić nasz user form, jak coś dodać, <laughs> jak ewentualnie coś poprawić, pytaj, komunikuj, ja chętnie coś takiego nagram i pokażę, tak, żeby nowe osoby mogły poznać pewne fajne rozwiązania związane z user formem. Także dzięki za obejrzenie tego materiału do końca i no co, pozdrawiam serdecznie, trzymaj się, cześć.